Mamy trzy stopnie oparzeń: pierwszy, drugi i trzeci. Pierwszy stopień charakteryzuje się zaczerwienieniem, bólem. Jest to oparzenie części naskórka. Często dochodzi w wyniku oparzeń słonecznych czy za gorącej wody u niemowląt. Oparzenie drugiego stopnia charakteryzuje się wystąpieniem pęcherzy na skórze. Jest to oparzenie skóry właściwej, naskórka. Występuje ból, zaczerwienienie. Często dochodzi do takich oparzeń w wyniku oblania gorącym płynem. Wtedy, kiedy dziecko wylewa na siebie na przykład gorącą herbatę. To najczęściej są oparzenia drugiego stopnia. Oparzenie trzeciego stopnia charakteryzuje się już oparzeniem skóry właściwej, głębszych struktur skóry, nerwów, naczyń. Charakteryzuje się bólem, zaczerwienieniem, pęcherzami. Dodatkowo może być skóra biała lub szara. Często też dochodzi do zwęgleń w przypadku oparzeń płomieniem. Postępowanie w przypadku oparzeń pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia jest takie samo. Należy rozpocząć od szybkiego chłodzenia rany oparzeniowej pod bieżącą wodą. Jeśli mamy do czynienia z małą powierzchnią oparzoną, należy płukać dłużej, 15-20 minut nawet. Jeśli jest oparzona większa powierzchnia ciała, na przykład u dziecka klatka piersiowa, brzuch, głowa, należy płukać, chłodzić przez około minutę. Jeśli mamy do czynienia z oparzonym na przykład palcem, kawałkiem rączki, możemy po chłodzeniu założyć opatrunek z gazy jałowej i udać się do lekarza w celu kontroli, zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z oparzeniem drugiego lub trzeciego stopnia. Jeśli oparzona jest większa powierzchnia ciała lub takie miejsca jak krocze czy dłonie, należy wezwać pogotowie ratunkowe jak najszybciej, zabezpieczyć jałowym opatrunkiem i przewieźć dziecko do szpitala razem z pogotowiem ratunkowym.